O kurwa, no to oglądała. Ale nie ma tego tutaj. A nie, jest! Ja pierdolę! O nie, to będzie przecież... Jaki cringe, kurwa, to będzie przecież. Oni serio pewnie myślą, że ja tak na poważnie. O kurwa. Ja zapomniałem, że przecież... Ja zapomniałem, że ja żyję w tym samym uniwersum co ekipa. Że oni faktycznie istnieją i mogą zrobić reakcję na moją reakcję. Kurwa. Zapomniałem, że to jest to samo uniwersum, że my żyjemy na tym samym planecie. Cześć, Kaza. Ej, dobra, ale to ma czterysta tysięcy wyświetleń, tak B T W. Rea... Uwaga! Reakcja na reakcję! Ma czterysta tysięcy wyświetleń. Nie, no nie mogę. <laughs> Nie, no YouTube to jest jakiś kurwa loophole jebany. Trzeba... Ja nie wiem co... Na YouTube wystarczy po prostu oglądać... Nawet już nie trzeba się starać, kurwa. Trzeba po prostu... Niech ktoś inny się stara, a ty kurwa oglądasz, jak ktoś inny się stara. I nic więcej nie trzeba robić. Super śmieszne jest tutaj napisane, rozumiecie? No super śmieszne. Ale zjebana ona jest, że niech skumała, że to na serio. Nie no, Koperek, nie wyzywaj, każdy ma inny, inny poziom humoru i...
Zapytanie, co jest? Boże, jak mi teraz
Dobra, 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 teraz jest kurwa reakcja na reakcję, reakcję, kurwa, ekipa zajebiście. Let's go. W, w, w ten, w gwiazdka, zajebiście śmieszne, kurwa, poważna ocena.
śmiesz. Ej, on, on był pijany, jak to nagrywam, czy co jest? Czy śpisz z gołą dupą?
Nie byłem. Dobra, kurwa, co to jest? Jak to jest jakiś filmik o prywatnych... Daneczek, witam w Vibe. <laughs> Nie, no dobra, zajebiście śmieszne, widzowie.
Uwielbiam was. To jest najlepsze pytanie, jakie dostałam chyba kiedykolwiek. <laughs>
Ej, a myślicie na przykład, ej, myślicie na przykład, bo, bo jak, jak, jak czasami yy, są te moje reakcje, nie?
No. Był, a
I wy tutaj jesteście na czacie, o patrz, Bengi, ty tu jesteś. Jotu, widzisz? Patrz, Filip Cox, jesteście tu. I jak ktoś na przykład to ogląda, pozdrawiam Sopola też.
Depressed Kid.
Jak na przykład, jak na przykład, jak na przykład ktoś to ogląda, to oni wiecie o tym, że oni myślą, że wy jesteście popierdoleni, nie?
pięć złotych. Siema, pozdro z Opola.
Że wy kurwa, że wy jesteście głąby jebane. Oni, bo tam jak czytałem te komentarze na przykład, nie? Jak czytałem te komentarze, yy, to tam ktoś napisał, że kurwa, ja pierdolę jaki czat, czemu nikt tam... Moder... Young Multi potrzebuje moderatorów na, na czacie. Bo tam kurwa... Oni, myśl, oni myślą, że oni myślą, że jak wypiszecie na przykład, wiesz, typu w stylu piecze dupa i tak dalej, albo na przykład piszecie coś w stylu, że emotka gówna i że tam tak o robi, to że wy tak na serio. To jest pojebane, oni myślą, że wy jesteście jebnięci po prostu.
Y F L, Y F L users, YouTube users. My jesteśmy Y F L users, a oni są YouTube users. YouTube users nie ogarniają, o co chodzi w ogóle. Oni myślą, że, że wy naprawdę tam piszecie ten, na poważnie takie rzeczy. Bo to inny poziom humoru. No.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję.
E.
Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej
Jak dzisiaj ładnie wyglądasz, o chłopie, ja dopiero wstałam.
Quirt. dziesięć złotych. Ale że ja wreszcie mam co oglądać, bo wrócił najlepszy streamer na Twitchu?
Dziękuję. Dziękuję, Qwertz.
Pogu.
Dziękuję bardzo. Yy, powiem wam tak, widzowie. Yy, ładna jesteś.
liście. Parę planów jeszcze jest na mojej
Jak dzisiaj ładnie wyglądasz, o chłopie, ja dopiero wstałam z łóżka, bo spałam przez dwie godziny.
liście. Przelewy lecą jak
Nie no, widzowie, nie mogę tego słuchać. Mam ból dupy, kurwa, tak, że przeszywa mi moje ciało, moją duszę. Nie mogę. W sensie, no kurwa, ja powiedziałem to, co ten gość napisał, tylko że mi się popierdoliło, bo powiedziałem, <laughs> powiedziałem, że te... Ale ja pierdolę, jak teraz to oglądam, jestem przejęty, bo... Bo, bo ja, ja, wiecie, co jest najgorsze? Że jak się robi takie reakcje, że jak ja robię te streamy tutaj na Twitchu i mówię coś, pierdolę coś, to ja wiem, że wy to rozumiecie, ale nigdy nie biorę tego pod uwagę, że ktoś to może oglądać faktycznie. W sensie, że ktoś oprócz was może to oglądać.
Zakolaczek.
I to mnie przeraża.
pięć złotych. Ludzie jej pisali w komentarzach, że to dla beki i ona wie, mówiła o tym na tym filmiku.
Dziękuję bardzo Lil Kuci za suba dla młodego Sawiego.
Lil gifted a tier jeden sub to mlody podkreślenie Savi.
Ludzie jej pisali w komentarzach, że to dla beki, ona wie.
They have given eleven gift subs in the channel.
Aha, to dobrze. Nie mogę się z tym zgodzić.
Tak będzie trening.
Nie mogę, kurwa. Przecież nie mogę się z tym zgodzić. Tłumaczysz się właśnie, teraz wychodzi jeszcze dziwniej? Kurwa. Widzowie z YouTube'a w komentarzach, kurwy, mieliście rację. Ból przeszywa mój odbyt. Od trzech dni, od kiedy to wyszło, nie mogę się wysrać. Mam zaparcie, kurwa. Ja pierdolę, nie.
Mam totalny ból dupy. Totalny ból dupska. Po prostu nie będę tego odtwarzał.
Co jest?
Nie, otworzę, ale żebyście wiedzieli.
I ta reakcja!
Totalny.
Co jest? Kurwa! Przepraszam cię, fusialka, że musisz to oglądać.
Holla at me.
Matielo, witam serdecznie, trzeci miesiąc. Kurwa. Nie mnie to boli.
No liście, yeah, yeah. My mamy misję, nikt do nas nie będzie szykała Disney.
Ona cię nie słyszy?
Nie, nie.
No dobra, dobra.
Ja dalej cisnę, prywatne życie, marzenia i biznes. Daily na psychice zostawia bliznę. Idę do przodu i nie klikam nie. Nie widzi ciężkiej pracy, za to wszyscy widzą hype. Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko mic. Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś zbieraliśmy boksy, teraz ekipa S.
No mamy dalej.
Kurwa. Ej, ale to jest przejebane, jak to... Ja bym chciał na przykład. Fusialka siedzi i tam... Ja kiedyś oglądałem jakiegoś shota z niej. Tam ona... Bo ona reagowała już wcześniej na jakiś tam filmik mój chyba też. I...
Tam co sekundę donate przychodzi. Suffering from success, człowieku. Siedzisz i się wkurwiasz, że ci ludzie pieniądze dają, bo nie możesz nic powiedzieć. Ja bym chciał tak. Chciałbym tak, widzowie.
Się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś
Nie zauważyłem tego.
zbieraliśmy boksy, teraz ekipa S A. S A!
Widzicie, co oni się mili? Patrzcie, hej, jesteś super, bardzo cię lubię, pozdrowisz? U mnie Dominik by wpłacił siedem złotych i jeszcze by powiedział mi, ty kurwo, na chuj ty streamujesz, na chuj ty wróciłeś w ogóle, weź wypierdalaj. Dlaczego tak jest? Dlaczego oni ich kochają, a wy? Nie, mnie, nie. I by mi matkę, właśnie.
Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg, więc zobacz, jak się kaszle.
Tak, zgadza się.
Największy polski kaszel, najlepszy prosty papier. Mamy klasę, mamy
O kurwa, to ja tak zrobiłem w tym?
chatę, a w niej basen. Mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem. Zajebiście, płyniemy po swoje, no a reszta na mieliźnie.
Za lekko? Nie, no tak o! Tego czyku. Bodzio se wpłaca sto złotych.
Dzięki, dzięki, pozdrawiam.
O kurwa, gorzej niż ja! A, przepraszam, przepraszam.
Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie iskrę, miałem wizję, miałem
No tak. A, dzięki, stary.
Lilkci. siedem złotych. Hej, jesteś bardzo super, lubię cię. Pozdrowisz?
Pozdrawiam.
Uśmiechnięta buźka.
Pozdrawiam, Lilkuci. Dziękuję za siedem złotych. Może dlatego, że oni są family friendly, a ty wyzywasz widzów? Nikt kurwa nikogo tu nie wyzywa.
misję. Niepotrzebne spekulacje, dziś ucinam niczym fryzjer.
O kurwa!
Robię siano, robię biznes,
Jak ja kocham te, ten, reakcję na tą pupę taką fajną. Ej, mi się podoba to, jak to chyba Klaudia Antos tańczyła, albo Julia Żytko, nie wiem, kto to był, ale mi się podoba to, jak tańczyły. Ja nie wiem, o co, ci, o co wam chodzi niektórym z tym.
Ale kurwa, czuję cringe, widzowie. Ale nie jej, w sensie, ja wiem, że ona po prostu, że jest miła i ona po prostu reaguje w taki sposób.
Truskawka podkreślenie zero pięć. sześć złotych. Kochamy cię, Mulciak.
Dziękuję bardzo, Truskawka. Ona po prostu jest miła i nie powie nic złego na ten temat, ale ja wiem, że ona czuje to samo co ja. Kurwa, to samo bym czuł, jakbym oglądał siebie i bym się nie znał.
zajebiście.
<laughs> Spoko reakcja jeszcze raz.
Ucinam, bo miałem w sobie iskrę, miałem wizję, miałem misję. Niepotrzebne spekulacje, dziś ucinam niczym fryzjer.
O kurwa!
Robię siano, robię sobie papier.
Lilkci.
Yo!
sto złotych. Ale super streamki Mopcio i enjoy, uśmiechnięta buźka.
Lil Kuci stóweczka! Witam! Dziękuję bardzo widzu! Mua, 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 mua. Dziękuję bardzo, dziękuję!
Minus stuwa.
Zajebiście, zajebiście. Chore stawki, chore wizje.
<laughs> Jeżeli o to chodzi.
To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej
Dwa streamy pomyliłem.
Robię zajebiste foty, mordo, to nie tylko pstryk.
liście.
Wiem, to wciąga jak narkotyki, to seven
Ja pierdolę, pstryknął do bitu! Aż mi się za...
A jaką multi ma zajebistą reakcję. Zajebiście.
Amelej trzy, witam serdecznie w A F L. Dobra, dobra, ale widzowie, ona rozumie, powiedziała, że mam zajebistą reakcję. Mam zajebistą reakcję, powiedziała. Professional reaktor. Reaktor, kurwa, atomowy, widzowie, lecimy.
Serio.
wciąga.
Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Robię zajebiste foty, mordo, to nie tylko pstryk. Wiem, to wciąga jak narkotyki, to seven
Ja pierdolę, pstryknął do bitu! Aż mi się
Zarąbiste.
Na koncie tych polskich złotych zrobił się już niezły plik.
zapauzowało!
Wszędzie słychać nasze zwroty, twoje to jest niemy krzyk. Nie muszę być jak Tupac, bo jestem królem wód, tak jak w naszej Polsce szczupak.
Okej.
Pod koszem robię dwutak, znam się trochę na butach,
Okej.
Ale czeka.
znam się trochę
Wiecie, co jest najgorsze? Że jak ja reaguję i robię to oczywiście specjalnie dla widza, to <clears throat> w mojej głowie brzmi to inaczej zupełnie, a ja kurwa oglądam oglądam po prostu shota i ja <laughs> to brzmi jak jakieś dziecko jebane, które siedzi człowieku i w Fortnite'a. O, coś to... Ja pierdolę, nie mogę.
Klusza podkreślenie. dziesięć złotych.
Dziękuję Klusza za dziesięć złotych.
Hej, bardzo cię lubię, jesteś najlepszym streamerem X D.
Bardzo dziękuję za dziesięć złotych. <clears throat>
na ciuchach, na nich robię sobie zajebisty utarg, yeah, yeah.
Aha!
Mam zajebistą zwrotkę, która wbije ci się
Uuuu! Widzowie, dobra, przestańcie, już nie robimy tego nigdy więcej. Nigdy więcej tego nie robimy. Yo, my man, that's crazy, nie? That's crazy akurat. Ja.
w łeb. Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead.
Yeah.
W czasach covid shopping robimy przez internet. W moim aucie L P U, w twoim aucie L P G.
O kurwa, L P U lastest pick-up po angielsku, że on ma hajs, a wy macie tylko gaz w aucie! Nie wierzę!
Yeah, każdy pyta mnie, co noszę. Nawet gdybym był stonogą, to stopy bym nie miał bosej.
O matko.
Chata pełna butów, w tym temacie jestem bossem.
Ej, to jest jedyna y, reakcja kogoś chyba, y, bo ja chyba tego tak aż nie komentował.
O!
Która, jedna osoba, która tak bardzo reaguje na te właśnie fajne rzeczy, czyli typu ta, ten tyłek super, ten
Tyłek super, kurwa.
pstryk, który wyszedł super, te jakieś tam teksty nawiązujące. Fajnie, fajnie. No.
O, kurwa. Ale się zbaździłem, widzowie.
No, Zeba jeszcze nie oglądałam w sumie.
Ona nie wie. Ja już nigdy, nigdy się nie pokażę nigdzie publicznie, kurwa.
Nie zachowuj się jak pozer, to jedyne, o co proszę.
Zajebiście.
Broken podkreślenie Ezreal.
Robię
pięć złotych.
Ja pierdolę.
Witam, ja może zadam małe pytanie, a więc po chuj wracałeś?
O, patrzcie widzowie, kontrast, kontrast dwóch tych, dwóch donate'ów.
Uśmiechnięta buźka.
Po chuj wracałeś? A tutaj, hej Kasiula, może bajer wieczorkiem po treningu? Kurwa, dwa światy, nie? No nie mogę.
siano, robię biznes zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście.
Kurde, nie chciałem z Wersow tak mi tańczyć. Mega... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, błagam, niech... Nie, proszę. Ona szczai, nie? Że ja se bekę robię z tym, że to jest Wersow, nie? Dobrze.
Anonim.
No, mega dobrze tańczy.
pięć złotych.
Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam Lukiego.
Pozdrów Lukiego Koksa, panie Michale, bardzo proszę.
Kurwa, pozdrawiam Lukiego, a tutaj człowieku donate od wujka Łukiego, Łukasz Wojtyca. Nice, niezły kurwa. Pozdrawiam Lukiego Koksa.
Saved, widzowie.
Parę planów jeszcze jest na mojej
Kurczę, nieźle ta Wersow wywija, no. Podszkoliła się na tym TikToku, fajnie, fajnie.
liście. Zajebiście. Robię siano,
Dobra, nie wiem, czy ona szczaiła, czy nie, kurwa. I to jest najgorsze, że nie wiem. I to mnie przeraża, że ja nie wiem, czy ona to szczaiła, bo zrobiła taką minę, że niby szczaiła, ale z drugiej strony nie wiem. Raczej nie? Kurwa.
robię biznes zajebiście. Zajebiście. Chore stawki,
Ja już nie wiem, czy to donate. Właśnie, bo ona ma takie same kolory tych donate'ów jak my.
Twój pis. pięć złotych.
Witam twój pies, witam serdecznie. Mua, mua, mua.
Król W R U C I L, B R A K O W A L i mi ciebie M U L C I A K mniej niż trzy.
chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. Chore stawki, chore
O nie, skarpety, kurwa. On ma tylko skarpety?
<laughs> Co to w ogóle za pytanie, co jest? Boże, jak mi teraz śmieszy. Ja czekałam na jakieś
Dobra, ej, okej, okej, jest porwalo, jest porwalo.
na przykład to są Merole albo to jest w Mercedesie, a on ona jest w skarpetach. No.
On ma tylko skarpety? O M G, stinky cheese, yikes.
Ej, on, on był pijany, jak to nagrywał, czy co jest? O Boże, aż mi łezka poleciała taka lekka ze śmiechu. <laughs> Dobra, to było, no.
A nie, to buty, kurwa, dobra.
To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney.
O Boże.
Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Jezu, ej, serio.
Ej, kurwa, ale patrzcie, jak ja jestem zabawny, widzowie. Ja jestem ultra śmieszny.
Naprawdę! No kurwa, nikt jeszcze tak nie zareagował na mój żart. Aż w taki sposób.
Serio, to było śmieszne dla mnie, nie wiem, czy dla was też,
Dla normików. No i chuj, no i dobra. No i co? A wystarczy być śmiesznym dla normików, ponieważ najwięcej pieniędzy można wtedy zarabiać na stand-upach.
No kurwo głupia.
Kto kurwa, kto ogląda stand-upy? No przecież nie jakaś elita, nie? Chyba. Chociaż się nie znam, a to nie, to kabarety chyba. Kabarety się jeszcze ogląda? Ja, ja. No i widzicie, czyli oglądacie stand-upy, czyli jesteście normikami, zajebiście. Czyli nadal wszystko zostaje w rodzinie. No, mega dobrze, mega dobrze. I dlatego jestem zabawny. Let's go.
ale dla mnie to było całkiem śmieszne.
Sos. Bardzo lubię liczyć pliki, tak samo jak Gryffindor, mam zajebiste wyniki. My znowu
Harry Potter reference! Ron Weasley!
Nie no, musiał, <laughs> musiał być pijany gość przy tym.
Kurwa!
Dobra.
robimy show, nowe
Ja
filmy, nowe klipy, życiowa tiara przydziału
Nie, no muszę... Dobrze, dobrze, jak coś. Oficjalna wersja jest taka, że najebałem się po prostu. I, i git, i git. I każdy ma, ma prawo wtedy... Yy...
wysłała mnie do ekipy, wow. Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig. W naszej chacie nasi ludzie sami zajebiści. Widziałeś ich na YouTubie, bo to znane ksywki. Ekipa jak drogi trunek, żadne tanie whisky. Yeah, gramy ponad program.
No to nie jest mega śmieszne, to jest super śmieszne. Nie widzicie tytułu, ale jest super śmieszne napisane. Kurwa, mają hydraulikę w Mercedesie? That's crazy.
Yeah,
Mocniej? O co wam chodzi? Przecież reaguję!
gramy ponad program.
Mocniej mu piszą?
Yeah, chata wielka
Lecisz mu! Widzowie, możliwe, że uratowaliście właśnie tutaj moment, bo ona zrozum... Bo, bo... Przez to, że... Dobrze, dobrze.
Dla mnie to jest na razie <laughs> najlepsza reakcja.
No i kurwa, S, dobra.
Młody Kseno. pięć złotych.
<clears throat>
Siema Multi. Kiedy nowa nuta?
Niedługo, pozdrawiam serdecznie.
Pozdrowisz?
No i dobra, i to jest najlepsza reakcja. Ja od dzisiaj, widzowie, przebranżowuję się i po prostu będę tworzył reakcję na pracę ciężką innych ludzi. <laughs> Jeszcze musisz, jeszcze więcej.
jak Hogwart. Uuu, yeah, chata wielka jak Hagrid. My dalej robimy swoje, nie czekamy na oklaski.
Co to jest? Co tam jedzie? To są dzieci w samochodach. Ma
Ale to była pierwsza reakcja, która oglądała? Nie, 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 nie.
Mnie wolnych miejsc, to wam się nie mieści w głowach. Jestem na każdej playliście.
O, dobra! Kurwa, Mergani! Mergani mnie ratuje, patrzcie! Multi tak reagował, bo widzowie mu na czacie pisali mocniej reaguj, więc tak dla beki reagował, ale pod koniec na serio ocenił. Mergani przychodzi z ratunkiem! I mamy to, widzowie! Zostaliśmy zasejwowani w tym momencie. Dziękuję, Mergani, doceniam twoje pięć złotych. Myślisz, że to na serio Mergani, kurwa? Czajcie, że Mergani siedzi na tym live'ie i tam pisze: nie, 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 spokojnie! Multi nie jest taki, kurwa, zjebany. On jest spoko i to widzowie mu kazali. I, so, i siedzi człowieku i stara się moje dobre imię, kurwa, ratować, nie? Na każdym streamie teraz.
Aha, okej. Ale
Jezu, ona... Boże, dziękuję za tego donata. Dziękuję ktokolwiek to był, jeśli to był Mergani.
O M G, stinky cheese, yikes!
Bo ona dopiero faktycznie teraz... Jezus, dziękuję za tego donata. Uratował moją twarz, widzowie.
śmieszne to było. Serio, śmie... <laughs> Nie, śmieszna jest ta reakcja, śmieszy mnie nawet. Tak pozytywnie.
Okej, okej, kury?
Rok temu nie słuchał nikt mnie, dzisiaj para tak jak liście.
Powiedz im, powiedz im! Aaaa!
Spełnił się.
Ja pierdolę. Nie no.
Lilkci. pięć złotych. Jak cos nikt mu nie kazal, jest zjebany po prostu.
<clears throat> Rozumiem. Nie wiem, o co chodzi Lukuci teraz akurat. Aha! Aha, że o mnie. Dobra. Nie, nie, nie. Kazali mi, kazali mi. <laughs> Kurwa. Jebany Monki się odpalił i tam drze mordę.
Śmieszna jest ta reakcja, śmieszy mnie nawet. Tak pozytywnie.
Okej, okej, kury?
Rok temu nie słuchał nikt mnie, dzisiaj para tak jak liście.
Powiedz im, powiedz im! Aaaa!
Spełnił się.
Dzisiaj ja pomagam młodym, jakbym był G-Wagonem. Ej, ej, niełatwo wyjść z bagna, lecz gdy z niego wyszedłem, każda rzecz stała się łatwa.
Że gdy zajadam pesto, no to mówię, że to fancy. Bo, bo pochodzę z rodziny, żebyś mógł.
Młody Dziura. dwadzieścia złotych. Mulciak dojebaną masz tą ironię z dyt, pozdro wielkie od pierwszej płyty support.
Co to jest ironia? Złoty! Czafel! Witam w O F L serdecznie. Co to jest ironia? Nie no, kurwa.
Czekam milion, nie ostatni, tylko pierwszy.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście.
Zaje...
Śpisz z gołą dupą.
Inka. pięć złotych. Serducho dla Merganiego za ratunek.
Tak, to prawda. Multi L dla niego. Widzowie, pytanie do was. Śpicie z, z zimną dupą? Kurwa, z gołą dupą. Gołą?
Robię siano, robię biznes, zajebiście.
Zaje...
Śpisz z gołą dupą.
Z gołą, dobra. Nieważne. Z gołą, z gołą, z gołą. Pomyliło mi się.